Dobra.
Także witam, dzień dobry wszystkim. Zaczęliśmy grę w The Forest. Przedstawiam moją całą ekipę. Profesor, znany jako Profelele.
Witam. Siema, siema.
Kraszu, nasz nowy gracz.
Dzień dobry.
I Shox.
No witam.
Dobrze. To jest nasze ognisko, tu zawsze siedzimy i grilla napierdalamy. <laughs> Nie gramy zbyt długo, więc proszę się nie śmiać, jeśli nasza budowla wam się nie będzie podobała. Ale mamy tutaj piękne, piękne morze. A to jest nasza forteca. Może pokażemy ją od środka.
No właśnie.
Tutaj jest stolik, krzesełko tylko dla mnie, bo wóz tylko siedzi przy nim. <laughs> Dla nich nie ma.
A my pod stołem.
Wasale stoją.
Oni pod stołem. Tu są wszystkie te
Może chodź tutaj najpierw na to molo, co?
drink bary, leki. O, tu molo. A Kraszu musiał pokazać, że molo zbudował.
Nasze sopockie molo.
Tak.
Jeszcze nie dokończył, ale o, dwa zejścia nawet zrobił. <laughs> Szok se spadł.
Cały dzień drewno łupałem.
<laughs>
<laughs>
Także dwa zejścia zrobił. No i w sumie dobrze. Tam mamy łódeczkę, znaczy żaglóweczkę.
Przynajmniej wejść można.
Tam zagrodziliśmy, żeby nam nie przychodziły te kurwa... Ja mówię na nich ludojady, ale oczywiście...
Dobrze mówisz.
No kanibale ludojady to samo chyba, no.
No ale...
Kanibale.
Kanibale, no. Dobra, nieważne. Mówię... Jak na tą umiejętność, co my znamy tej gry, to żeśmy, mi się wydaje, dosyć dużą fortecę zrobili.
Na tyle dużo, że FPS spadają właśnie.
Ile nam to zeszło?
O, z tydzień.
Koło tygodnia, nie?
Kupę czasu.
Tu mamy schody do następnego piętro, tu mamy widoczek na tą stronę. Tam nasz samolot, tu żeśmy w sumie się rozbili.
Kontrolujemy, kto przelatuje. <laughs>
Kontrola lotu.
Ja tylko mam nadzieję, że to się nagrywa, bo kurde, nie chcę mi się od nowa tego włączać i mówić.
Ja kontrola.
Tu mamy ostatnie piętro. Aha, jeszcze tu nie pokazałem tego balkoniku. O, przeszedłem za daleko. Bo tu mamy na tą stronę jeszcze. Nasza zapora, zasieki, że tak powiem.
Taki tarasik na fajkę.
Na fajurę.
No jest jednak ten płot, nie widziałem go, widzisz, tam daleko jest.
Jest, jest, bo to jak byłeś daleko, może go nie widziałeś.
No, no właśnie.
Tak. Nasze lampiony z naszych, kurwa, ludojadów. <laughs>
<laughs> No, tak. Nie, z tymi lampami fajnie to wygląda.
Nie, te lampy, one tak...
Efekt jest spoko.
Efekt jest fajny, bo nie ma...
Słabo świecą, ale fajnie wygląda, nie?
A no właśnie, chciałem powiedzieć, nie ma mocnego <laughs> światła, ale tak jak lampka nocna, że tak powiem.
Ale jest design.
I tu są nasze przejścia. Będziemy oczywiście ciągnąć aż do jakiejś wioski kanibali.
Bliższe jest tam chyba tam, gdzie flaga, nie? Już tej flagi nie mam teraz.
Flaga jest cały czas, tam jest ta wioska kanibali.
Znaczy ja teraz nie widzę, nie? Bo wyszedłem.
Tam jest wioska kanibali, ale jeszcze parę wiosek jest. Na pewno, my jeszcze tak w sumie głęboko żeśmy w las się nie zabierali. Żeśmy nie wchodzili za głęboko w las, ale w końcu gdzie trzeba.
No raz się wypuściliśmy, tam aż śnieg był, nie?
No, wypuściliśmy się raz, no i raz weszliśmy do tej groty, co żeśmy siekierki zdobyli.
Tak.
No to jeszcze byliśmy ostatnio tam, nie? Po tej siekierki jeszcze raz.
No. Ponoć najlepsza siekierka. No, dołożyłem piórka, żeby szybciej machała.
No fajnie to wygląda w powietrzu, te piórka masz.
Możemy teraz zejść i pokazać nasze przejście jeszcze.
<laughs>
Przejście. Tu jest wyjście. Pod schodami. Okej.
Ale te krzaki może pościnam, wiesz? Września
Tu żeśmy skarczowali ten las strasznie dosyć. Pinki żeśmy wycięli, żeby nie było ich. No i także tam, tutaj na razie możemy do samolotu dojść, tutaj jak widać. No to chyba żeśmy zrobili najdłuższy. Patrzcie ty. Aha, to ty zrobiłeś.
Hmm?
Myślałem, że totem nam zrobili. O, już łazi
Jest tu.
Jest też, no.
majster.
Szwagier.
O.
Majstry przylecieli, a kurwa, chyba z piątką ty,
No jazda.
Ilu ich tutaj jest?
szóstką.
O kurde, 5 albo
Pojebało ich.
2, 4, 6.
6.
O kurwa, nie było ich, nie było, nagle zobacz co się dzieje.
Crash ucieka.
Ja sobie podpalę siekierkę na się płucę, nie?
Ja, tu jeszcze lata jakiś. I tu mam aż, patrz, ten łazi, kurwa, tutaj. Majster, chodź tu. Gdzie spierdalasz? Oni się boją mnie, kurwy syny. Tam jest ta kotwica. No i myślę, że będziemy ciągnęli dalej, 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 aż kurde, będziemy mieli całą mapę zrobione z mostów. Tu nam drzewo brakowało, to żeśmy zrobili fajną taką rampę. Pomóc wam, chłopaki?
Nie, spoko, dam radę, dam radę.
No to są moi żołnierze, oni sobie dadzą radę z takimi kurwa gołymi laskami. Tylko wiecie, nie róbcie im kuku czasami, nie?
<laughs>
<laughs>
Pouciekały przed nami, wiesz? <laughs> To jest najgorsze.
My nie jesteśmy jakimiś wielkimi youtuberami, ale widziałem na YouTubie, że gościu lewatywę robił jednemu.
Tu jest jeszcze jedna.
Dobry, dobry sposób. Nie?
Dobra, ja na chwilę wyłączę nagrywanie, zobaczymy w ogóle, czy się nagrało.
Mhm.
Mhm. Poznaśmy te ciała, może kości będą. Jeszcze jeden gdzieś szwagier jest, bo coś Jest tu szwagier.
A zasieki jeszcze wam nie pokazałem. Tu są, tu ich od cholery jeszcze łazi. Patrzcie na mnie. Jestem ciekawy, czy wskoczy. Nie, no nie mają szans. Fajnie wyją jebańcy. W nocy to jest trochę nawet przeraża, że tak powiem. Szkoda, że nie Dying Light, bym mu tak z góry, ty, profesor z góry bym mu doskok zrobił.
Tak.
<laughs> Jak patrzę na domek, to mam strasznie mało FPS-ów, cholera. Tutaj już lepiej.
Najpierw ty łukiem strzelasz? Nie, dobra. Myślałem.
Tylko że gram na najwyższych detalach, cholera.
Nie, ja na najniższych mam 20, nie?
Dobra. Zasieki już też pokazałem. Myślę, że się spodobał
Ej, nosimy tych szwagrów.
nasza chałupa.
Tak, tak.
Dobra, ze dwu najwyżej jeszcze raz zaczniemy nagrywać następnego. O, <laughs> niosą już, kurwa, majstrów do ogniska.